Witamy na kanale Historia do Rzeczy. Zachęcamy Państwa do subskrybowania naszego kanału, aby na bieżąco otrzymywać powiadomienia o nowych odcinkach. Będziemy wdzięczni również za polubienia dla każdego z naszych nowych odcinków lub programów. Dzięki temu algorytmy YouTube'a spojrzą na nas łaskawszym okiem, co pozwoli nam na dalszy rozwój i umożliwi nam tworzenie jeszcze lepszych i bardziej interesujących treści. Pierwsze lata po upadku komunizmu miały w sobie jeszcze wiele z ponurej i siermiężnej epoki realnego socjalizmu, ale w życiu gospodarczym zaczęło się już pojawiać wiele elementów przełamujących szarzyznę i rozbudzających społeczne aspiracje. Mimo że bezrobocie drastycznie wzrosło, w dochody uderzała hiperinflacja, a wszędzie panoszyły się mafie, Polacy mogli wreszcie pójść do McDonalda, zrobić zakupy w pierwszych hipermarketach i jeszcze swobodnie handlować, czym tylko chcieli. Żyjąc obietnicą poprawy swojego losu, obywatele świeżo powstałej III Rzeczypospolitej dosyć cierpliwie znosili wszelkie niedogodności. Młodszym pokoleniom bardzo trudno wyobrazić sobie dziś to, jak bardzo życie w pierwszej dekadzie po upadku komunizmu różniło się od tego, z czym mamy do czynienia współcześnie. Nie brak dziś zagranicznych youtuberów, którzy nagrywają materiały o Polsce, zachwalając czystość naszych miast i wsi, porządną infrastrukturę czy różnego rodzaju atrakcje kulinarne. Tymczasem 30 lat temu cudzoziemcy z zachodu odwiedzający nasz kraj odnotowywali na ogół wielki chaos i biedę. Choć trudno w to dziś uwierzyć, to w 1990 roku pod względem PKB na mieszkańca Polska była za Ukrainą. Spektakularne przegonienie naszego wschodniego sąsiada pod względem zarobków oraz wskaźnika PKB na przestrzeni ostatnich 30 lat mogłoby sugerować, że Polska przez cały ten czas niemal wyłącznie się rozwijała. W rzeczywistości przypadający na lata 90. rozruch polskiego cudu gospodarczego był dla społeczeństwa bardzo bolesny, ponieważ w gospodarce miała miejsce faktyczna zapaść. Zanim Polacy zaczęli masowo jeździć na wycieczki zagraniczne i cieszyć się autami klasy premium, musieli najpierw przeżyć epokę, w której normą były zakupy na bazarku, a szczytem marzeń przeciętnego Kowalskiego był nowy Fiat Cinquecento. O skali pauperyzacji polskiego społeczeństwa na początku lat 90. najlepiej mówi to, że zarobki były wówczas średnio nawet dziesięciokrotnie niższe niż w Niemczech. W 1989 roku władze wreszcie znacząco ułatwiły Polakom wyjazdy za granicę, ale przy tak niskich płacach i tak niewiele osób było stać na spełnienie turystycznych marzeń.
Wyjazd za granicę wiązał się głównie z poszukiwaniem lepiej płatnej pracy. W miastach i miasteczkach Polski północno-zachodniej pojawiło się za to wiele nowoczesnych autokarów, którymi przyjeżdżali Niemcy pragnący zobaczyć po latach ziemię, które musieli opuścić po wojnie. Płacili często markami, które stanowiły obok dolara drugą najbardziej popularną walutę zagraniczną, tworzącą obieg pieniężny w Polsce. Wprowadzone 13 marca 1989 roku prawo dewizowe legalizowało obrót walutami obcymi przez osoby fizyczne i dopuszczało prowadzenie kantorów. Tajny współpracownik Służby Bezpieczeństwa Aleksander Gawronik już w dniu wprowadzenia nowych przepisów otworzył wzdłuż całej zachodniej granicy sieć własnych kantorów, które szybko zmonopolizowały polski rynek. Na opublikowanej przez tygodnik Wprost liście najbogatszych Polaków biznesmen zajął w kolejnym roku pierwsze miejsce. Kariera Gawronika dość szybko okazała się nie tyle przypadkiem, ile regułą życia gospodarczego lat 90. Komunistyczni aparatczycy zakładali własne biznesy praktycznie przez większość lat 80., lecz od połowy 1988 roku zjawisko to przyjęło charakter niemal masowy. Uczestnictwo w życiu gospodarczym III Rzeczypospolitej stanowiło w znacznej mierze przedłużenie bandyckich metod, które stosowali w czasach urządzania Polski wedle zasad marksizmu-leninizmu. Przykładem tego była choćby afera Art B, która do dziś uchodzi za najgłośniejszą w całych latach 90. Bogusław Baksik oraz Andrzej Gąsiorowski założyli w 1989 roku firmę, która błyskawicznie przerodziła się w potężny jak na tamte czasy holding. Prawdziwym źródłem ich zysków było stosowanie mechanizmu tzw. oscylatora, polegającego na wielokrotnym oprocentowaniu tych samych pieniędzy w różnych bankach. Przy braku odpowiedniej komunikacji między bankami i zadziwiającej bierności organów nadzorczych zdołali wyłudzić w ten sposób 4,2 biliony ówczesnych złotych, ponad 400 milionów współczesnych. Baksik i Gąsiorowski jako pierwsi w Polsce otrzymali koncesję na handel bronią, a w pewnym momencie uratowali nawet przed upadkiem zakłady Ursus, wykupując wszystkie traktory. Gdy wreszcie ich machinacje wyszły na jaw, poinformowani przez samego szefa Biura Bezpieczeństwa Narodowego Macieja Zalewskiego o grożącym im aresztowaniu, założyciele Art B zbiegli do Izraela. Afera Art B to wręcz podręcznikowy przykład tego, jak wyglądał biznes w latach 90.
Wielkie i błyskawiczne kariery robione przez anonimowe osoby powiązane ze służbami, wykorzystywanie luk prawnych i chaosu finansowego, panoszenie się obcych wywiadów i pasywność organów ścigania. Afera FOZZ słusznie uchodzi do dziś za matkę wszystkich afer, ponieważ dotyczyła środków, które środowiska związane ze służbami specjalnymi wyprowadzały przez wiele lat z budżetu państwa w celu zakładania nowych biznesów. Fundusz Obsługi Zadłużenia Zagranicznego powstał po to, aby w nieformalny sposób skupować za granicą polskie zadłużenie z czasów PRL. Zamiast tego posłużył do wyłudzenia setek milionów dolarów. Pieniądze były wyprowadzane za granicę poprzez fikcyjne transakcje i spółki, między innymi w Szwajcarii i USA, przy udziale wielu polityków, urzędników i działaczy partyjnych. Nieprawidłowości w FOZZ odkrył pracujący dla Izby Skarbowej kontroler Michał Falzmann. Zginął on w tajemniczych okolicznościach 18 lipca 1991 roku, tuż po odsunięciu od prowadzenia sprawy. Były dyrektor funduszu Grzegorz Rzemek oraz wicedyrektor Janina Him zostali skazani dopiero w 2005 roku, a zdecydowana większość zamieszanych w aferę nie poniosła nigdy żadnej odpowiedzialności. Nawiasem mówiąc, Rzemek przyznał w czasie procesu, że był agentem wojskowych służb specjalnych. W czasie, gdy wybuchła afera FOZZ, wicepremierem i ministrem finansów był Leszek Balcerowicz, któremu powierzono dostosowanie do polskich warunków przygotowanego przez Jeffrey'a Sachsa i Davida Liptona planu transformacji. Według niego większym winowajcą okazywał się nierzadko pracujący lud. W swoim sejmowym przemówieniu z grudnia 1989 roku Balcerowicz przekonywał, że trzeba zerwać z fałszywą grą, w której ludzie udają, że pracują, a państwo udaje, że płaci. W zlikwidowanych w latach 1991-1992 państwowych gospodarstwach rolnych rzeczywiście miała miejsce fałszywa gra, tak jak w wielu innych państwowych w zakładach pracy realizujących fikcję pełnego zatrudnienia. W latach 90. wciąż powszechne było m.in. wynoszenie z pracy różnych mniej lub bardziej wartościowych materiałów, a wykorzenianie mentalności streszczonej w powiedzeniu czy się stoi, czy się leży, 5000 się należy, rozłożone było na wiele lat. Zasadniczym problemem Polski w dobie transformacji ustrojowej było jednak niezubożałe i pod wieloma względami zdeprawowane przez system komunistyczny społeczeństwo, lecz skorumpowana i nie poddająca się żadnym rozliczeniom komunistyczna władza.
Najważniejszą wadą terapii szokowej, którą Balcerowicz zafundował Polsce, było zaprojektowanie jej tak, jakby PRL nie była wcale brutalną komunistyczną dyktaturą z uwłaszczającą się u swego schyłku nomenklaturą, lecz zwykłym państwem demokratycznym, które zwyczajnie zagalopowało się w socjalistycznym ustawodawstwie i potrzebowało demontażu nadmiaru regulacji. Postulowane przez tego adepta Instytutu Podstawowych Problemów marksizmu, leninizmu przy KC PZPR, błyskawiczne zmiany własnościowe i masowe zamykanie nierentownych przedsiębiorstw, choć zamykano także rentowne, stworzyły wręcz cieplarniane warunki dla biznesmenów powiązanych z komunistyczną bezpieką. Jeśli znacie Państwo kogoś, kto podobnie jak Państwo mógłby być zainteresowany tematyką tego odcinka, prześlijcie mu go koniecznie. W ten sposób na pewno sprawicie mu przyjemność, a jednocześnie pomożecie nam dotrzeć do nowych osób, które mogą skorzystać z naszych treści i wzbogacić naszą społeczność. W 1993 roku trzecie miejsce na liście najbogatszych Polaków zaczął zajmować dr Jan Kulczyk, który stojąc na czele Kulczyk Tradex już w 1991 roku zdobył kontrakt na dostawę 3000 Volkswagenów dla policji i Urzędu Ochrony Państwa. Wprawdzie największy wpływ na rodzimą gospodarkę osiągnął później, jednak już w latach 90. jego zawrotna kariera stała się dla wielu Polaków prawdziwym symbolem epoki, w której przyszło im żyć. Znający osobiście wielu najważniejszych polityków, Kulczyk powiedział w 1996 roku w wywiadzie dla Gazety Wyborczej, że swój pierwszy milion otrzymał od ojca. Doktor Jan mógł na łamach gazety Adama Michnika bezwstydnie żartować, ponieważ nad jego działalnością był rozpięty prawny i medialny parasol ochronny. Milionom Polaków, którzy nie przynależeli do powiązanego z komunistycznym aparatem władzy uprzywilejowanego grona beneficjentów zmian, nie było jednak wcale do śmiechu. Nie każdy przecież miał ojca działającego od lat 70. w zinfiltrowanym przez służby specjalne biznesie polonijnym, któremu regularnie pozwalano na wyjazdy do Europy Zachodniej i swobodną akumulację kapitału w czasach, gdy reszta społeczeństwa otrzymywała żywność na kartki. Podczas gdy Kulczyk, Gawronik, Baksik czy Gąsiorowski zajęci byli robieniem wielkich interesów, znaczna część Polaków znalazła się na bezrobociu. Wiele państwowych zakładów upadło wskutek złego zarządzania i utraty rynków zbytu, ale bankructwo znacznej części z nich zostało wywołane sztucznie w celu umożliwienia jak najszybszego przejęcia ich przez nową klasę miliarderów lub zagraniczny kapitał.
W krajowym przemyśle doszło do faktycznej zapaści. Jeszcze pod koniec 1992 roku produkcja przemysłowa i produkt narodowy brutto były na poziomie niższym niż w 1989 roku. Szybko wzrastający deficyt budżetowy wymusił dokonanie głębokich cięć i redukcję wydatków w wielu obszarach. W ten właśnie sposób doszło do nagłego wzrostu bezrobocia, które dawało o sobie znać w szczególności w regionach, gdzie jednocześnie likwidowano PGR-y. W lipcu 1994 roku bezrobocie wzrosło do poziomu 16,9%. W Łodzi było ono jeszcze wyższe. W 1993 roku liczba osób pozbawionych pracy wzrosła tam do 84,9 tysięcy, co stanowiło aż 26,7% łodzian w wieku produkcyjnym. Dla miasta włókniarzy lata 90. były skrajnie trudne, ponieważ tamtejsze zakłady bazowały tradycyjnie na eksporcie do krajów bloku wschodniego. Łódzki przemysł włókienniczy już w poprzedniej dekadzie nie nadążał za zmianami technologicznymi, na co znaczny wpływ miały choćby sankcje nałożone przez kraje zachodnie po wprowadzeniu stanu wojennego, ograniczające m.in. możliwość importu maszyn. Po 1989 roku nastąpiła jednak prawdziwa implozja całej branży, która odpowiadała przecież za bujny rozwój miasta od samych jego początków. Łódź w latach 90. zaczęła się błyskawicznie wyludniać. Do 2000 roku miasto utraciło około 53 tysiące mieszkańców. To, co w Łodzi przyjęło formę wyjątkowo drastyczną, zaczęło dawać o sobie znać także w reszcie kraju. Bodajże najwyższą ceną, którą zapłaciliśmy za transformację gospodarczą, było bowiem szokujące pogorszenie wskaźników demograficznych. Ludność uchodzi słusznie za największe bogactwo, lecz mierzący się z chaotyczną i niepewną rzeczywistością przemian polityczno-społecznych, Polacy zaczęli ograniczać wielkość rodzin. Jeszcze w 1990 roku łączna liczba urodzeń wynosiła 547 tysięcy, lecz w 2000 roku spadła ona już do 378 tysięcy. W tym samym okresie dzietność zmalała z poziomu 1,99 do zaledwie 1,37. Promowana współcześnie narracja o historycznym i bezprecedensowym sukcesie gospodarczym odniesionym przez Polskę po 1989 roku najczęściej w ogóle nie mierzy się z demograficzną zapaścią lat 90.
Wielkim paradoksem pozostaje to, że nawet w czasie siermiężnych i naznaczonych zubożeniem rządów Jaruzelskiego Polacy notowali bardziej perspektywiczne wskaźniki urodzeń. Ostatnie miesiące istnienia Polskiej Rzeczypospolitej Ludowej stały pod znakiem faktycznej hiperinflacji, która przeciągnęła się do pierwszych miesięcy istnienia III Rzeczypospolitej. W sierpniu 1989 roku miesięczny wzrost cen osiągnął poziom 39,5%, a w styczniu 1990 roku aż 79,6%. Polacy nie mieli zaufania do złotówki, więc nie powinno dziwić, że w 1990 roku prawie 3/4 całej podaży pieniądza stanowiły waluty obce. W celu przezwyciężenia hiperinflacji Leszek Balcerowicz przeforsował wprowadzenie tzw. kotwicy antyinflacyjnej, ustanawiającej sztywny kurs złotówki do dolara. Chodziło o zachęcenie Polaków do odchodzenia od walut obcych i ponownego zaufania złotówce, której podaż starano się ograniczyć m.in. poprzez podwyżkę stóp procentowych, czy też ograniczenie wzrostu wynagrodzeń w państwowych przedsiębiorstwach. Ustalenie sztywnego kursu wymiany zachęciło jednak do działania licznych spekulantów, którzy wiedzieli, że kurs złotego do dolara w końcu i tak zostanie obniżony. Podmioty mające dostęp do nisko oprocentowanych kredytów w dolarach i innych walutach mogły pożyczać pieniądze i wymienić je na złote. A gdy kurs złotego w maju 1991 roku wreszcie oficjalnie obniżono o 14%, można było zamienić złote z powrotem na dolary po korzystniejszym kursie, zarabiając na różnicy, wykorzystując mechanizm tzw. krótkiej sprzedaży. Stosowanie tego rodzaju środków sprawiło niestety, że poskramianie inflacji przeciągnęło się do końca dekady. I tak jak w niemal wszystkich krajach na świecie, zmagających się z długotrwałym wzrostem cen w Polsce rozkwitła przestępczość. Gdy realne dochody są konsumowane przez szalejącą inflację, znacząco spada motywacja do podejmowania uczciwej pracy, o czym wiedzieli najlepiej mafiozi powiązani z komunistycznymi służbami. W latach 90. cała Polska żyła w cieniu rywalizacji mafii pruszkowskiej oraz mafii wołomińskiej. Polscy mafiosi specjalizowali się w przemycie, ściąganiu haraczy, handlu bronią, żywym towarem czy narkotykami, ale podporządkowana im była także między innymi cała branża automatów do gry. Mimo że grupy przestępcze z Pruszkowa czy Wołomina były aktywne już w poprzedniej dekadzie, lata 90. stanowiły dla nich złoty okres. Jawne obnoszenie się przedstawicieli środowiska gangsterskiego w życiu publicznym czy show biznesie jeszcze bardziej potęgowało frustrację społeczeństwa, któremu w mediach nieustannie tłumaczono, że nie powinno krytykować zachodzących zmian.
Z czasem nieskrępowana działalność mafii stała się jednak dla rządzących zbyt dużym obciążeniem. Po szokującym zabójstwie Pershinga 5 grudnia 1999 roku w Zakopanem jeszcze bardziej wzrosła presja społeczna, aby ukrócić gangsterską bezkarność, ale na efekty trzeba było jeszcze poczekać. Jednym z interesów Pershinga była wytwórnia muzyki disco polo. Na początku lat 90. miała miejsce wręcz eksplozja popularności tego gatunku muzycznego. Twórcy disco polowi byli niezwykle płodni, a liczba zespołów nieustannie rosła. Polacy masowo kupowali kasety magnetofonowe nie tylko z przebojami tego muzycznego nurtu reprezentowanego przez Bayer Full, Boys czy Akcent, lecz także albumy największych światowych gwiazd. Przestrzeganie praw autorskich było wzięte w bardzo duży nawias, a gdy w połowie lat 90. upowszechniły się płyty CD, zjawisko to przyjęło jeszcze bardziej wynaturzoną formę. W późniejszych latach 90. polskie prawo zaczęło coraz bardziej ograniczać możliwość swobodnego handlu, lecz w pierwszych latach transformacji możliwe było jeszcze rozstawienie własnego stoiska dosłownie w dowolnym miejscu. Ulice polskich miast i wsi zaroiły się od targowisk, a wiele z nich funkcjonowało w, teoretycznie, bardzo prestiżowych lokalizacjach, jak choćby na warszawskim placu Defilad. Absolutnym królem polskich bazarów, czy raczej bazarem matką, był ten zlokalizowany na Stadionie Dziesięciolecia w Warszawie. Zanim na zbudowanym od podstaw Stadionie Narodowym bramki strzelać zaczął Robert Lewandowski, w tej samej lokalizacji działało wyjęte spod zwyczajnej jurysdykcji prawnej wielkie targowisko, które od 1996 roku nosiło nazwę Jarmark Europa. Na koronie trybun podupadającego obiektu swoje własne sektory posiadali m.in. Czeczeni, Gruzini, Ukraińcy, Rosjanie czy Wietnamczycy. Każda z nacji miała swojego reprezentanta w nieoficjalnym zarządzie stadionu, czuwającym nad podziałem rynku, ściąganiem haraczu czy pilnowaniem porządku. Swój własny pakiet akcji w przedsięwzięciu o nazwie Jarmark Europa posiadały też polskie mafie z Pruszkowa i Wołomina. Legalna wartość obrotu na stadionie dorównywała rocznym przychodom największych polskich firm. W rzeczywistości była jednak dużo większa. Odwiedzający Jarmark Europa byli w stanie kupić dosłownie wszystko. Broń, dokumenty, markowe ubrania, meble, adidasy, futra, tani alkohol i oczywiście kasety z disco polo.
Nie dziwiło więc to, że z tego wielkiego targowiska korzystali masowo nie tylko warszawiacy, lecz także wiele osób przyjeżdżających z całej Polski. Jarmark Europa odgrywał rolę centrum dystrybucyjnego dla kilkuset bazarów w całej Polsce, które utrzymały się dłużej niż on. Poznańskie targowisko na Bema czy lubelskie na Podzamczu zostały zlikwidowane dopiero kilka lat temu. Wcześniej przez wiele lat pełniły rolę analogiczną do tej, którą współcześnie można przypisać galeriom handlowym. Nie oferowały luksusu i prestiżu, ale były za to położone w ścisłym centrum miast i zapewniały spory jak na tamte czasy wybór towarów i usług. Potrzeba prowadzenia handlu była w narodzie ogromna, lecz środki finansowe były dalece niewystarczające, aby zapewnić odpowiednio atrakcyjną dla oka otoczkę. Na porządku dziennym były więc łóżka polowe, które rozkładano na chodnikach, skwerkach i targowiskach. Innym z symboli epoki stały się bazarowe szczęki, czyli przenośne metalowe stoiska. Niektórzy decydowali się na tworzenie własnych konstrukcji z desek czy blachy, które przekształcały targowiska w kompletnie chaotyczny twór. Lata 90. rządziły się zresztą zupełnie odmienną estetyką. Trudno za to winić ówcześnie żyjących, ponieważ przyszło im podnosić kraj po latach zapaści, a w takich warunkach kwestie dobierania odpowiednich form schodzą na plan dalszy. Dość jednak powiedzieć, że gdy w 1992 roku otwierano warszawski hotel Sobieski, jego wygląd zewnętrzny uważano powszechnie za wyjątkowo gustowny i nowoczesny. Dominujące dziś kanony piękna nowoczesnej architektury z pewnością też zostaną kiedyś uznane za przebrzmiałe. Natomiast faktem jest, że lata 90. w Polsce zaprowadziły trwałą modę na szkło i aluminiowe fasady. Nowy typ budownictwa miał dla Polaków wręcz magiczną moc przyciągania, co pokazała zawrotna kariera budowanych od końca lat 90. pierwszych sklepów wielkopowierzchniowych. Ich obowiązkowym wyposażeniem były m.in. ruchome schody i fontanny. Pierwsza fala budowy galerii zaczęła się w Polsce w 1997 roku i dotarła początkowo tylko do największych miast w Polsce, które z wyższością spoglądały na mniejsze ośrodki pozbawione jeszcze nawet średniej wielkości dyskontów. Pierwsza Biedronka powstała w Polsce dopiero w 1995 roku, lecz minęło sporo czasu, zanim jej właściciel rozbudował sieć i musiał się zmierzyć z potężną konkurencją, również z zagranicy. Z dzisiejszej perspektywy uwagę zwraca przede wszystkim to, że Polacy przez całe lata 90. mieli w sobie ogromne pokłady energii i optymizmu. Pomimo tego, że środowiska komunistyczne bezwstydnie uwłaszczały się na państwowym majątku, w kraju szalały inflacja i bezrobocie, a gospodarka przeżywała zapaść, wiele milionów ludzi, chcąc nie chcąc, wzięło sprawy w swoje ręce i z uporem dążyło do przeobrażenia się w nową klasę średnią.
Wielkie transakcje prywatyzacyjne były zarezerwowane dla specjalnej kasty symbolizowanej przez Jana Kulczyka. Dla maluczkich pozostała marna atrapa w postaci zaprojektowanego przez Janusza Lewandowskiego i Jana Szomburga programu powszechnej prywatyzacji, który i tak ostatecznie przyczynił się do wzbogacenia specjalnej kasty. Polacy wiedzieli od samego początku, że uczestniczą w nierównej rywalizacji, a mimo to podjęli rękawice i w niesłychanie chaotycznych latach 90. udało im się stworzyć prawdziwy zrąb gospodarki rynkowej. Polski sektor małych i średnich przedsiębiorstw, który wciąż odpowiada za niemal połowę krajowego PKB, zbudował swoje fundamenty właśnie w pierwszych latach ostatniej dekady XX wieku. Stało się tak jednak nie w następstwie jakiegoś odgórnego planu, lecz niejako wbrew intencjom głównych decydentów III Rzeczypospolitej. Lata 1990 do 1993 uchodzą dziś powszechnie za okres tak zwanej dzikiej prywatyzacji. Według różnych szacunków na własność prywatną przeszło wówczas nawet 60% państwowych firm. Odejście od systemu centralnego planowania i gospodarki komunistycznej nie było oczywiście możliwe bez daleko idących zmian w strukturze własnościowej, jednakże podjęte w tym okresie przez rządzących działania ewidentnie sprzyjały wykształceniu się nowej oligarchii. Nierzadko wskazuje się na to, że Polska i tak wyszła na przemianach gospodarczo-politycznych korzystnie, ponieważ mogła skończyć tak jak skorumpowana i podporządkowana wąskiemu gronu oligarchów Ukraina. Jako kraj mieliśmy jednak zawsze dużo wyższy kapitał kulturowy i polityczny niż nasz wschodni sąsiad, dlatego stosowanie prostych analogii nie wydaje się tu uzasadnione. Wbrew opowieściom o naszym spektakularnym awansie materialnym osiągniętym w ciągu ostatnich 36 lat, należy stwierdzić, że lata 90. wciąż pozostają naszą niezaleczoną traumą. Dopuszczono się wtedy na Polakach wielu nadużyć, które tłumaczono niezmiennie koniecznością zerwania z socjalizmem i wprowadzania kapitalizmu. Pierwsza dekada III Rzeczpospolitej z jednej strony nauczyła Polaków, że w ostateczności zawsze muszą poradzić sobie sami, a z drugiej doprowadziła do potężnego kryzysu zaufania do własnego państwa, które teoretycznie zostało odzyskane po latach komunizmu. Pewną miarą drogi, którą przeszła Polska przez całe lata 90., mogą być auta, którymi jeździli wówczas Polacy. W 1989 roku najczęściej kupowanym samochodem był Fiat 126P, czyli nieśmiertelny Maluch. Szacuje się, że model ten stanowił wtedy nawet połowę wszystkich samochodów osobowych jeżdżących po polskich drogach.
Po 10 latach na pozycję lidera pod względem sprzedaży wybił się inny Fiat, tym razem Seicento, który z 45 tysiącami sprzedanych sztuk wyprzedził Daewoo Matiza. Królem polskich dróg pod względem liczby egzemplarzy pozostawał jednak wciąż Maluch, co dość dobrze oddawało ograniczony postęp majątkowy, który dokonał się w ciągu pierwszej dekady naszego cudu gospodarczego. Podcast powstał na podstawie artykułu Dekada wstrząsów autorstwa Jakuba Wozińskiego, który ukazał się w trzecim wydaniu miesięcznika Historia do rzeczy z 2025 roku. Serdecznie polecamy Państwu najnowsze wydania miesięcznika Historia do rzeczy. Zachęcamy do skorzystania z subskrypcji Do Rzeczy Plus, dzięki której zyskacie Państwo dostęp do wydań miesięcznika Historia do rzeczy oraz do poszczególnych artykułów, które w wygodny sposób będziecie mogli przeczytać w naszym serwisie dorzeczy.pl. Korzystając z Do Rzeczy Plus, zyskacie Państwo także dostęp do wydań tygodnika Do Rzeczy, dodatkowych artykułów i naszych programów Polska do Rzeczy i Antysystem. Zapraszamy do skorzystania z jednej z ofert promocyjnych na stronie subskrypcja.dorzeczy.pl.